No dzień dobry. Wieje strasznie ogólnie. Totalnie nie wiem, czy będzie mnie słychać na pasiece, jak teraz będę coś mówił. Miejmy nadzieję, że tak. W dzisiejszym filmiku będzie, będą otwarte dwa ule. Jeden bardzo ciekawy przypadek, więc zapraszam na niego jako drugi prawdopodobnie. To jest ul, który był łączony. To jest ul, w sensie macierzak i odkład, który połączyłem, bo w macierzaku skopałem, to już jeśli śledzicie ten kanał, to wiecie, o co chodzi, że no, w niektórych ulach miałem giga problem z, ze zrobieniem matki, bo nie podkładałem kupionej. Mój błąd, wiem. Tak czy siak, tam była garstka pszczół, teraz jest garstka pszczół. Połączyłem wczoraj ten ul z odkładem, który no też tak ja, no, no nie wystartował. Nie, nie było tej masy krytycznej pszczoły niestety. Czerwi, czerwienie jest ładne, bo sprawdziłem, zresztą też zobaczycie. No ale nie było tego takiej, mm, nie ruszył i no tak jak moje odkłady w tej chwili są na pięciu ramkach z czerwiem, no to ten ma może jedną, dwie, trzy ramki z czerwiu. Nie, nie pamiętam, zajrzymy, zajrzymy zaraz i zobaczymy. Yy, opowiem generalnie, jak to łączyłem, bo ten, bo ten ul jeszcze nie jest w pełni połączony i na razie się generalnie mieszają zapachy, więc opowiem to, jak nastanie czas za chwilę. I teraz jeszcze co zrobimy za chwilę, w sensie dosłownie teraz, to zajrzymy do jednego ula randomowego, żeby nie było. Wczoraj podkładałem cukier na pasiece, więc sprawdzimy, czy pobrały ten cukier, ile ramków, ile ramek z czerwiem jest, bo wczoraj nie zaglądałem w ogóle do żadnych uli z wyjątkiem tych dwóch, co, co łączyłem. No i podkładałem cukier oczywiście do każdego ula, z wyjątkiem właśnie tego, którego łączyłem i też powiem dlaczego, ale to, to, to w swoim czasie. No i ocenimy generalnie stan czerwiu. Czy, czy jest ok na tej pasiece, czy nie jest ok. Czy jest pożytek białkowy, że jest to czerwienie, czy też nie ma. No bo to jest ważne. Zaraz będzie nawłoć kwitnęła, więc i tak na pewno zaraz ten pożytek białkowy będzie. Ale chciałbym, żeby już było czerwienie dosyć potężne, bo mamy chyba koło dziesiątego yy, lipiec, sierpnia, sierpnia, więc no to już jest ten moment, w którym robimy pszczołę zimową, nie? A, jeszcze z takich danych, yy, co było, yy, w tydzień temu zakończyłem drugie podlewanie kwasem yy, szczawiowym, więc te pszczoły może, mogę, były bardziej, może będą bardziej niespokojne, a może będą wręcz odwrotnie, może będą bardzo spokojne, bo waroza opadła, pszczoły nie są gryzione przez tą warozę, więc też jeśli mają cukier, powinny być bardziej takie stonowane, wiecie, takie nieagresywne, takie baranki powinny być. Dobra, chodźmy.
Jesteśmy przy pierwszym ulu. Zobaczcie, teraz otworzymy. Wczoraj podkładałem tak na szybko. Wczoraj podkładałem wieczorem pokarm. On już powinien być pobrany i powinien znajdować się w ulu. To, co chcemy zobaczyć, to zobaczyć, jak wygląda czerwienie w tym ulu. No i ogarnąć taki po prostu stan na, na chyba dziesiątego, około dziesiątego, nie pamiętam, który dzisiaj jest, lipiec, sierpnia, na sierpnia. No dobra, no to co, zobaczmy z góry i zaraz będę, e, zaraz będę penetrował ul bardziej. No, tak jak się spodziewałem, pokarm pobrany, pszczół jest bardzo dużo, obsiadają e, korpus. O, tej pszczoły będzie jeszcze mniej, e, no bo oczywiście część jeszcze wyleci, to nie jest pszczoła zimowa w pełni, chociaż już częściowo tak. Dobra, to co, otwieramy rodnie. Dobra, jesteśmy przy ulu. Jak widzicie, bluszcz wchodzi wszędzie, no niestety. Na tej działce jest strasznie roz zrobione, aczkolwiek to ma swoje pozytywy, bo też daje miód. O, przypominam, że bluszcz jest rośliną bardzo w zasadzie całkiem miododajną. To znaczy wydajność bluszcz, miodna z bluszczu jest wysoka. Dobra, pierwsza ramka, ciężka, wypełniona, wypełniona nakropem, znaczy nakropem, no miodem, <laughs> e, miodem, Jezu, cukrem, inwertem. Odłożyłem do korpusa obok. Pszczoły dostaną trochę dymu, bo niestety o tej porze pszczoły, jak są słabo zakarmione, a nawet jak są dobrze zakarmione, mogą być zirytowane. Dlatego też, a, to jak widzicie, mam rękawiczki dosyć nietypowe, ale to dlatego, że to dlatego, że wystawiłem e, swoje wyprane pszczelarskie mm, na słońce. No i domyślacie się, że to nie był najlepszy pomysł. Skóra dosłownie stała się niezdatna do spożycia. E, no i po rękawiczkach muszę kupić nowe, a teraz chciałem nakręcić film. No i widzicie, dobra, nawet jest czerw jeszcze trutowy, widzicie na środku taki jeden wielki kloc lata. Znaczy czerw, Jezu, przepraszam, e, pszczoły, pszczoła trutowa, czy truteń był. No niebawem już poleci sobie, już zostanie wygoniony ostatecznie. <clears throat> A ramka jest wypełniona czerwiem. Naprawdę ten ul jest potężny. Szczerze, szczerze powiedziawszy, się zastanawiam, żeby nie zabrać tej ramki jednej z czerwiem do tamtego odkładu, co pokażę za chwilę. Ale zobaczymy. Kurczę, zobaczymy. Bo tam powinno być mimo wszystko dobrze.
Tej pszczoły jest dużo. Jakbym się nie starał, to może być problem z zgnieceniem. A naprawdę nie chcę tej pszczoły irytować. Więc trochę dostanie jeszcze gazu. Zajrzymy jeszcze z dwie ramki, spojrzymy, jak to wygląda. No i zamykamy, no bo widzicie, czerwiu jest bardzo dużo, więc nie ma co tu kombinować. Ale chyba wiecie, co zrobię? Faktycznie dam im. Zabiorę jedną ramkę z czerwiem do tamtego odkładu, co za chwilę zobaczycie. Znaczy odkładu, to nie jest odkład, Jezu. Do połączonych uli, o których mówiłem. Tutaj mamy jajka. Pszczoły jest giga dużo. Ja wiem, że się powtarzam, ale naprawdę. Ta, ta rodzinka będzie na wszystkich ramkach zimowała. No i ta stara ramka, której jeszcze nie wymieniłem. Jak to wygląda? Tutaj mamy czerw, trochę cukru i jajka złożone tam na dole. A z tej strony też są jajka. I królowa nawet, patrzcie. Po prawej stronie mojej, czyli po waszej lewej jest królowa. Myślę, że ją zaobserwujecie bez problemu. Dobra, to jak tu jest królowa, to ja tą ramkę chowam. Jednocześnie uważam, żeby tej królowej nie zgnieść, bo nie jest to, co byłoby mi na rękę aktualnie. Dobra. No to co? Tak naprawdę ten ul zamykam. Tej ramki tak na szybko kalkulując chyba nie wezmę. Nie wezmę tej ramki i dopiero za dwa tygodnie zobaczę, jak tamten ul po połączeniu będzie wyglądał. Jeśli tam ruszy czerwienie, to pal sześć nie łączę, bo mówię, transfer ewentualnych chorób, szkoda roboty. Lepiej zrobić dwa odkłady nawet z takiego ula na w przyszłym sezonie niż, niż, niż teraz osłabić ten ul i, i, i jeśli tam coś jest nie halo w tamtym odkładzie łączonym, no mówię odkładzie, no bo łączyłem te, te, te ule tak naprawdę, więc, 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 więc traktuję to jako zupełnie nowy twór. No, niż, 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 niż stracić tą ramkę nawet czerwiu, tak? Bo wiecie, no jakby naprawdę ten ul jest potężny. Ten ul jest potężny, ale niech potężny zostanie. Nie wiem, bo czasami to jest miecz obusieczny, że te pszczoły dochodzą do siły dosłownie na samym początku wiosny i nie mają jeszcze co nawet zbierać. No i wtedy trzeba je ratować, tak? No bo pokarmu też nie ma jeszcze wtedy.
Ładnie. Dobra, koniec. I idziemy do tamtego ciekawego przykładu, o którym mówiłem. Jesteśmy przy tym ulu, o którym wspominałem na początku filmu, tym ciekawym przypadku. Jeszcze raz przypomnę, jak to było. Jak coś słyszycie, bo strasznie dzisiaj wieje. Wczoraj połączyłem dwie rodziny. Tutaj położyłem, tu na dole, zobacz, tutaj zobaczcie. Położyłem zatwór matę i dosłownie zostawiłem woskiem korytarz. Do góry skasowałem matkę w tym ulu łączonym. Na dole zostawiłem tą matkę. No i dzisiaj to, co chcemy zobaczyć, to zobaczyć, jak to generalnie wygląda. Czy ule, czy pszczoły funkcjonują. Dodatkowo jeszcze cały ul spryskałem roztworem z mięty. No i nie poddawałem cukru, bo mam, zauważyłem taką tendencję, że pszczoły generalnie pakują się do wiadra, jeśli są łączone, no i się topią. No one lecą tam na dół, żeby, nie wiem, no chcą jakby się schować, no, przed tą drugą rodziną. Nie wiem, taką mam koncepcję, no bo z jakiegoś powodu za każdym razem, jeśli dołożę jakiejś pszczoły do ula i podkarmiam, no to źle się to kończy, no bo lądują we wiadrze, pomimo stosowania naprawdę dużej ilości yy, pływaka. Dobra, no to co, zaglądnijmy do górnego korpusu i to, co dzisiaj chcę zrobić, bo te zapachy już powinny się wymieszać, to przełożyć z górnego korpusu ramki do dolnego korpusu. Jak widzicie, tyle pływaka mam, więc raczej nie powinno być z tym problemu. Nie będę prawdopodobnie stosował, nie będę prawdopodobnie stosował e, cukru w tej rodzinie na tą chwilę, no bo boję się właśnie o, tej, o tą sytuację, co przed chwilą. Niby już powinno być wszystko ok, tym bardziej, że matki u góry nie było. Tak wygląda pierwsza rodzinka. No i zaraz przejdziemy do tej drugiej. Jesteśmy, jesteśmy na dole, w dolnym korpusie. Trochę poddymie, bo no, spodziewam się, że raczej pszczoły mogą być zirytowane, stąd też, tak jak wspominałem, te moje rękawice czerwone, a nie stosowanie, po prostu nie branie ręki, yy, rękawic. Jednak się trochę boję. O nie, a, widzicie, wieje, strasznie wieje. Zaraz będę musiał pod tą powałkę lecieć. Dobra, te ramki wycofuję. One i tak nic mi do szczęścia nie pomogą. Yy, jak wygląda sytuacja z pokarmem w tej rodzinie? Tak? Mianowicie trochę było, trochę jest.
Tutaj odbudowywują węzę. Ona była z tyłu, ją przełożyłem wczoraj, jak nie wiedziałem, czy znajdę jakąś rodzinę jeszcze do łączenia, to przełożyłem ją, do, do, żeby była kontaktowo do czerwiu. Jeśli się nie mylę, bo tutaj powinien... A nie, jednak nie do czerwiu, bo tutaj mamy jeszcze zapas cukru. No i na kolejnej ramce już jest cały, cała ramka, cała ramka z czerwiem, nie? No, rodzinka jest ładna, to znaczy ładna pod kątem, jakby nic tutaj się nie, nie dzieje. Jest spokojna, ale ona no, nie, prze, nie ma co się czarować i nawet jeśli by przezimowała, to ona nie wystartuje, nie dojdzie do siły, do żadnego pożytku następnego roku, więc no coś trzeba było zrobić, tak? Więc co teraz zrobimy? To podłożymy górne ramki tutaj. Tylko jak to mamy tutaj sześć ramek, tutaj mamy cztery ramki, idealnie. I teraz jedziemy po kolei. Pierwsza ramka w, te, w tym górnym odkładzie to była ramka osłonowa. Cukru tam nie było. Kolejna ramka, czerw, który się wygryzł, stąd też taki rozszczelo-, rozszczelony jest ten czerw, który jeszcze pozostał. Zresztą widzicie teraz właśnie pszczoła się wygryza z tej środkowej. I ona była zalewana. Okay. A dlaczego wybrałem tą yy, królową z dołu? No bo ten czerw mimo wszystko wydaje mi się bardziej rozszczelony. Więc ta matka mogła być, no, nie aż tak super. Zobaczcie jeszcze tutaj, nie? Jakieś jaj... Nie no, jajka są, ale one, jak patrzę po komórkach, to one nie są w każdej, w każdej komórce. Pszczoły tutaj zasklepiają właśnie larwy na środku, więc to, są, to jest świeżo, świeżo jakby, świeżo jakby zaczerwiona la, ramka, to znaczy świeżo, no w tym tygodniu, tak? To mam na myśli. No i sprawa wygląda tak, że teraz rodzinka się prezentuje w ten sposób. E, powiedzmy, że mamy te cztery, cztery ramki czerwiu, chociaż to realnie pewnie będzie około bliżej trzech, może dwóch i pół. Aczkolwiek no mamy wczesny sierpień, więc jak ta pszczoła się wygryzie, to myślę, że gdzieś tak koło dwudziestego któregoś Sierpnia będę miał e, około pięciu, może sześciu, jak naprawdę Bozia da, e, czer- ramek czerwiu, chociaż bliżej liczę koło tych pięciu mimo wszystko. No i to jest rodzinka, która przezimuje i dojdzie do siły. No, chciałbym powiedzieć, że na rzepak, ale z tym różnie może być. Raczej, raczej się nie spodziewam, że ona przyniesie mi kupę miodu na wiosnę, chociaż kto to wie, <clears throat> może akurat wyszczeli z, z produkcją. No i dobra, jeszcze chwilę o niej w podsumowaniu, do którego właśnie idziemy. Jeszcze raz wspomnę o tych rękawiczkach, dlaczego stosuję te gumiaki, a nie zwyczajne rękawiczki, bo nie wiem, czy mnie było słychać. Nie przesłuchiwałem tych filmów, co przed chwilą kręciłem, a wieje straszliwie. Chodzi o to, że wyprałem rękawiczki, bo się już naprawdę wymagały jakiejś, jakiegoś czyszczenia i zamiast wysuszyć je w cieniu, wysuszyłem je ja, powiedzmy, na słońcu. No i jak wiecie, słońce, mokra skóra i bardzo ostre słońce nie do końca leży w, no, w tej samej orbicie funkcjonowania. Finalnie skóra stała się jak kamień, nawet jak to próbowałem później namoczyć, żeby była dalej jakby odzyskała tą giętkość, nie, popękało wszystko, szwy się porwały, dupa. Yy, dlatego stosowałem teraz te rękawiczki, bo obawiałem się tego, że pszczoły mogą być agresywne. Na szczęście były potulne jak baranki, z czego co widzieliśmy na filmie, więc raczej, raczej fajnie. Wczoraj była ta agresja trochę większa, jak podkładałem ten cukier, no bo też tego cukru w ulu było mniej, a teraz mają, że tak powiem, yy, spokojną głowę pszczółki, że mają to co żreć. No może nie powiedziałbym, że na zimę, no ale mają cukier, więc są bardziej potulne, że tak powiem. Też gazu trochę im dałem, więc było fajnie, nie, nie żądliły. No i z tego powodu też te rękawiczki zamówiłem już nowe, więc, więc już będą standardowo te pszczelarskie. Tłumaczę się, no bo faktycznie operacja tymi rękawiczkami nie należy do najlepszych, no są giga grube, ja je, je wykorzystam do in vitro roślinnego, do wyciągania do wyciągania w, w autoklawowanych rzeczy ciepłych, nie? Więc one i tak będą miały zastosowanie. Teraz przejdźmy do tej części merytorycznej. Jeśli chodzi o mm, ten odkład, jak ja to nazywam, to jest tak naprawdę, to był macierzak i chyba odkład. Finalnie macierzak strasznie podupadł przez to, że skasowałem matkę, później ta matka też się nie zrobiła prawidłowo, no i było w ogóle nie było czerwienia. W końcu się zrobiła, no ale widzicie, tej pszczoły było tylko trochę. To był ten ul do góry. Plus ta matka też jakoś widać nie halo coś w ogóle czerwi. Jakby nie spodziewam się choroby, bo ten czerw rozszczelony to jest raczej kwestia matki, a nie jakiegoś, jakiejś choroby, bo tam nie widzę oznak, tak? Nie ma żadnego przykrego zapachu, ul nie jest obsrany, waroza była leczona, e, więc zakładam, że po prostu coś nie halo z tym unasienieniem w tym ulu było. E, plus, e, no tak naprawdę no, przez miesiąc nie miały, nie miały dopływu świeżego czerwiu, więc no taki jest efekt niestety. No mój totalnie błąd, e, a ten na dole odkładzik, no Miał lepsze chwile, miał gorsze chwile, był przerwa w pożytku, e, pożytku białkowym była tutaj. No i wtedy faktycznie to czerwienie zastopowało. No normalnie już mam odkłady na pięciu ramkach czerwiu, ten ma tą, no liczmy, że przednia ramka była też czerwiem, no to tej, tego czerwiu jest no na dwóch ramkach, to jest <clears throat> no za ma, czy tam jeśli dobrze kojarzę, na dwóch albo na trzech. Nie no, na dwóch ramkach chyba jest ten czerw. Co prawda wypełniony od beleczki do beleczki, więc no, e, więc mówimy tutaj o pełnej ramce. No ale tej pszczoły w przypadku górnym i w przypadku dolnym no nie było sensu nie łączyć. To znaczy te ule może po wyleczeniu, ten górny raczej nie, ale ten dolny raczej po wyleczeniu dałby radę przezimować. E, jednakowoż, no i co z tego? Jakby poza posiadaniem tej dodatkowej matki na wiosnę, to ten ul nie przyniesie mi nic z miodu, bo on będzie miał giga problem wystartować, a jak już wystartuje, bo pewnie wystartuje na wiosnę, wystartowałby przed łączeniem, jakbym nie połączył oczywiście, o tym mówię, no to w ogóle by miodu nie przyniósł i w ogóle to nie byłby produkcyjny ul, a w tej chwili jak połączyłem, no to istnieje duża szansa w tej chwili, no bo mimo wszystko tej pszczoły już trochę jest, że do końca, do końca lipiec, sierpnia, sierpnia jednak będzie na tych pięciu ramkach tak po bożemu z tym czerwiem, a pięć, tak jak mówiłem, pięć ramek uważam, że to jest takie minimum, ile musi być czerwiu zasklepionego, w sensie normalnego, zaczerwiona ramka do zimowli. To znaczy się, tej pszczoły tyle musi być, żeby było tej pszczoły w zimowli na tyle, że ten ul przezimuje w logiczny sposób. To znaczy się, nie będzie z nimi, z nimi żadnego problemu, spożycie pokarmu nie będzie za duże ani za małe, jednocześnie, znaczy za małe, za małego to raczej no, być nie może, chyba że pszczoły nie żyją. E, no e, i wystartuje na tyle szybko, że coś tam mi miodu przyniesie. Nie będzie to petarda na rzepak, chyba że jakoś go zbustuje, ale coś tam tego, jeśli będzie rzepak, w sensie no tego miodu wczesnego mi przyniesie. Czy to będzie rzepak, czy to co zbierałem w tym roku, nieważne. Tak czy siak coś tego miodu będzie, tak? Tym bardziej, że pszczoły, wiecie, jak startują na wiosnę. Wydaje się mało, ale one czują silną potrzebę rozmnażania, więc nawet z małych uli czasami udawało mi się naprawdę ul zboostować, tak, tak potężnie, nie? Że, że, że ta pszczoła buchała. Dobra, no i tak to wygląda. Jeśli chodzi teraz o mniej, mniej ciekawą rzecz, no to ten odkładzi, e, odkładzi, <laughs> ja mam z tymi odkładzikami, e, to ten ul, macierzak, tam jest petarda i szczerze, no ja się odgrażam cały czas o tym przekładaniu ramek, cały czas tego nie robię, bo cały czas nie chcę sobie nabruździć na pasiece, jeśli coś by było gdzieś nie halo w którymś ulu, bo, bo to jest straszne, jak się patogeny przenoszą. Em, tam jest petarda, no naprawdę tej pszczoły jest dużo. No nie przeglądałem do końca, bo też nie widziałem sensu. Na każdej ramce od beleczki do beleczki był czerw, czy to był dopiero, czy to były jajka, czy to larwy, czy to już czerw zasklepiony. Tej pszczoły będzie no co najmniej dwa razy tyle, jak w tej chwili jest, bo mamy jeszcze co najmniej dwa, będę zalewał gniazdo około piętnastego września, piętnastego, może trochę później będę gniazdo zalewał, zależy od temperatury we wrześniu oczywiście, bo tym się jakby sugerujemy, przynajmniej ja się tym sugeruję. Um, no, więc tej pszczoły będzie dwa razy tyle, dwa razy jakby się wygryzą te pszczoły z każdej ramki. To daje gigantyczną liczbę pszczoły, tak? Zaraz jeszcze w ogóle nawłoć, jak widzieliście, może już na przebitkach zacznie kwitnąć. To już w ogóle będzie pożytek i białkowy, i cukrowy, i w ogóle będzie Eldorado jeszcze bardziej. No naprawdę, będzie ten ul, ten ul i mam no, na szczęście dużo takich tu na tej pasiece. To będzie petarda. Jednakowoż zaznaczam, że yy, w styrodurach zimowanie takich uli może się odbić czkawką, bo ten ul jest potężny, widzicie, nie? Styrodury są ocieplone, w sensie no sam, sam budulec to jest ocieplenie, więc może być tak, że w cieplejsze dni yy, grudniowe, yy, czy też może styczniowe, lute, nie, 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 nie wiem jak to z temperaturą będzie w tej, w tej zimowli, może dojść do dużego czerwienia, a to już jest gigantyczny problem, bo wiecie, jedna ramka to jest jedna, jedna, jedna ramka cukru, to jest jedna ramka czerwiu i jak dojdzie do tego czerwienia, to tego pokarmu w silnych ulach może czasami zabraknąć, a ja te ule generalnie kokonuję, nie? Czyli y, siatą to o, obtaczam ten ul, żeby mysz do środka się na pewno nie przebiła, no i nie będę miał jak tego skontrolować. Więc y, może być różnie, dlatego z reguły nie zimuję tak aż silnych uli. Z drugiej strony, jeśli przezimuję ten ul e, i nie będzie dużego zużycia e, cukru, ja wiem, że to, co mówię, jest może nie, nie, in, e, intu, intuicy, nie intuicyjne, bo z reguły im silniejszy ul, tym mniejsze zużycie pokarmu, bo jest cieplej i pszczoły mniej grzeją, tylko że tak jak powiedziałem, to nie chodzi o grzanie w tym wypadku, to chodzi o, yy, o generalnie o to, że może dojść do czerwienia. Bo tak, im słabszy ul, tym pszczoły zużywają pokarmu więcej, bo muszą wyprodukować więcej energii do ogrzania no, sie i, siebie i królowej, tak? Tylko że jak tej pszczoły jest za dużo, to mimo wszystko ta temperatura w ulu już jest zbyt duża i może dochodzić do czerwienia. Większego niż zazwyczaj, bo w zimie jest czerwienie, ale bardzo małe. Yy, z reguły, tak? No to nie jest tak, że pszczoły w ogóle nic nie czerwią przez zimę. Dobra, e, tak to wygląda. E, w sumie za bardzo przedłużać nie ma. Kolejny film za dwa tygodnie będzie. Staram się coś wymyślić, żeby robić to in vitro dla tych, którzy to oglądają, a część, to znaczy część, jakaś tam procent ludzi oglądających was ogląda to in vitro, więc też postaram się odpalić coś w tym tygodniu, znaczy w przyszłym tygodniu. E, no i tyle. Dzięki za, że oglądaliście, napiszcie komentarz, zostawcie subika może. E, no i tyle. Trzymajcie się, cześć.